Marcin Janota, zapraszam na Minął Tydzień Flesz. Do proekologicznych działań w mieście można zaliczyć między innymi program dofinansowań wymiany ogrzewania, zakładanie łąk kwietnych czy głośną akcję sadzenia setek drzew z okazji sześćset sześćdziesiątych urodzin Mysłowic. Niebawem inicjatyw z myślą o środowisku ma być jeszcze więcej, bo miasto wspólnie ze spółką Minutor Energia powołało klaster energii Zielone Mysłowice.
Mając na uwadze wszystkie przepisy oraz inicjatywy, które podejmują nasi ustawodawcy w kierunku rozwoju klastrów energii, w kierunku bilansowania energii na terenie małych społeczności, jakim są gminy, powiaty, ma to się przysłużyć temu, by system energetyczny na terenie gminy był bardziej stabilny, by przedsiębiorcy mogli pozyskiwać energię z odnawialnych źródeł energii taniej.
Do klastra będzie mógł przyłączyć się każdy zainteresowany tematyką odnawialnych źródeł energii. Ich rozbudowa ma przynieść wymierny efekt dla przedsiębiorców czy innych jednostek użyteczności publicznej, jak na przykład spółdzielni mieszkaniowych, przełoży się też na mniejsze rachunki za prąd. Dla mieszkańców oznacza to czystsze miejsce do życia, ale to nie wszystko.
Dzisiejsza umowa z firmą Minutor Energia spowoduje, że będziemy mogli poszerzyć wachlarz działań związanych z pozyskiwaniem środków zewnętrznych na projekt Zielone Mysłowice. Jest to projekt, który ma spowodować, że nasze miasto stanie się konkurencyjne na rynku, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii.
Dzięki tym działaniom ma także zwiększyć się świadomość mysłowiczan w zakresie odnawialnych źródeł energii. Lada chwila wystartuje kampania reklamowa Minutora, która ma przekonać jak największą ilość mieszkańców, by przyłączyli się do klastra. W najbliższych tygodniach spółka i miasto będzie też ustalać kierunki działania na najbliższe miesiące. Co roku pierwszego czerwca mysłowickie władze i jednostki mają jeden cel. Wszystkie dziecięce buzie muszą być uśmiechnięte. Dlatego niezwykli goście przywieźli dziś dobrą zabawę do rodzinnego domu dziecka na Brzezince, domu dziecka przy ulicy Żeromskiego i ośrodka opiekuńczo-wychowawczego przy ulicy Starokościelnej. Po południu atrakcje przeniosły się na rynek, gdzie mogli z nich skorzystać wszyscy mali mysłowiczanie.
Mieliśmy jakąś rozgrzewkę, balony dostaliśmy, bańki puszczaliśmy.
Prezenty, zabawy i tańczenie.
Dzień Dziecka świętował między innymi Zorro w towarzystwie Mokusia, księżniczka i strażacy z psami ratownikami, było malowanie buziek, wspólne tańce i zabawy, o które zadbali animatorzy Mysłowickiego Ośrodka Kultury. A wóz strażacki Centralnego Muzeum Pożarnictwa zabrał dzieciaki na przejażdżkę. Tradycją stało się już, że nie ma Dnia Dziecka bez poczęstunku od Bistra Brax. W tym roku ze względu na pandemię po raz kolejny oficjele grillowali kiełbaski i hamburgery nie przy ulicy Bończyka, a w ogródkach placówek opiekuńczych.
dziesięć lat z rzędu, Gotuj się do pomocy, druga akcja wyjazdowa.
A druga akcja, która bardzo mocno jest połączona z siłami miasta, ale widzimy, że ta formuła się bardzo podoba.
Miasto ufundowało też rowery dla podopiecznych Domu Dziecka imienia Świętego Ojca Pio i Centrum Opiekuńczo-Wychowawczego Nadzieja. Do pierwszej z placówek trafiło siedemnaście jednośladów zakupionych przez magistrat, do drugiej dwanaście, w czym pomogła także między innymi Fundacja Bajtel.
Siedem rowerów jest zakupionych z pieniędzy Urzędu Miasta Mysłowice, a pięć rowerów trafiło z Fundacji Katowickiej, która współpracuje z Fundacją Bajtel. Mysłowice pomagają. Tutaj stare rowery zużyte są przekazywane do fundacji. Jest firma, która je naprawia, odnawia i przekazuje dzieciom.
Dzieciaki się bardzo cieszą, nawet poprosiły o autograf na tym rowerze od pana prezydenta. No przede wszystkim będą wykorzystywane do wycieczek rowerowych, ale też tutaj, jak wychodzimy na podwórko, też jeżdżą bardzo chętnie.
O godzinie szesnastej zabawa przeniosła się na mysłowicki rynek, ale to nie koniec świętowania. W sobotę w Parku Słupna odbędzie się Dzień Dziecka połączony z Dniem Organizacji Pozarządowych. Na mieszkańców czekać będą występy artystyczne, kreatywne miasteczko, turnieje sportowe i wiele innych atrakcji. Przeczytacie o nich na w w w kropka i t v m kropka p l.
Kochane, kochane dzieci, przyjmijcie od nas najgorętsze życzenia w dniu tak wyjątkowym i najpiękniejszym, bo to jest najpiękniejszy dzień w roku, czyli Dzień Dziecka, a nie od dziś wiadomo, że w każdym z nas tkwi dziecko, dlatego wszystkim składamy gorące życzenia. Bądźmy dziećmi, potrafmy dalej marzyć, bądźmy dalej spontaniczni, tak jak my dzisiaj, czyli Zorro i Mokuś do waszej dyspozycji. Moje drogie dzieciaki, nie tylko dzisiaj, bo jesteśmy z wami przez cały czas. My, Mysłowicki Ośrodek Kultury, kochamy was bardzo. Do zobaczenia, cześć.
Z okazji Dnia Dziecka chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, dużo szczęścia, radości, miłości, prezentów, bo prezenty są chyba najważniejsze w tym dniu. Życzę Wam, żeby każdy dzień miał dużo słońca, dużo ciepła i żebyście o tym dniu pamiętali przez cały rok. Wszystkiego dobrego.
Głośny krzyk, kopanie, a nawet gryzienie. Wszystkie chwyty są dozwolone, gdy dziecko chce wyswobodzić się z rąk napastnika. Dowiedzieli się dziś o tym uczniowie szkoły podstawowej numer dziesięć na Brzezince podczas pilotażowych lekcji samoobrony. Jeszcze w tym roku podobne zajęcia mają odbyć się we wszystkich mysłowickich szkołach.
Boimy się o młodzież w naszym mieście, boimy się o sytuacje, które miały miejsce w Sosnowcu, w Katowicach w ostatnich dniach, gdzie doszło do y, ogromnych tragedii.
Mowa o porwaniu i morderstwie jedenastoletniego Sebastiana, o którym było głośno w całej Polsce. Dlatego miasto wspólnie z nauczycielami i strażnikami miejskimi postanowiło przygotować najmłodszych mysłowiczan na takie scenariusze i pokazać im, jak się zachować w sytuacji zagrożenia.
Wiadomo, u dzieci młodszych będzie to większa część pogadanki, mniejsza część będzie zajęć praktycznych, natomiast u starszych dzieci będzie to większa część zajęć praktycznych, a mniejsza część pogadanki, ponieważ są to dzieci czternastoletnie, piętnastoletnie, więc z nimi już, prawda, One sobie poradzą.
Dzieci bardzo tego potrzebują. W dzisiejszych czasach zagrożeń jest bardzo dużo. Zajęcia praktyczne, zwłaszcza ze służbami, które nas wspomagają, uważam, że są bardzo potrzebne.
W dzisiejszych pilotażowych zajęciach wzięli udział uczniowie klas ósmych, piątych i drugich. Czego się nauczyli?
Że na przykład jak ktoś będzie chciał nas, nie wiem, udusić albo coś zrobić, no to wołamy i krzyczymy i, i kopiemy.
Jak nas ktoś trzyma za szyję, to żeby y, próbować sobie odkleić od tej szyi, żeby nas nie udusił. I kopnąć, żeby móc wyciągnąć się.
Od września lekcje samoobrony będą odbywać się cyklicznie we wszystkich mysłowickich szkołach. Takie zajęcia to jedno, ale rozmowy na temat bezpieczeństwa z rodzicami są chyba jeszcze ważniejsze. Powinniśmy przypominać i tłumaczyć dzieciom, że pod żadnym pozorem nie mogą ufać obcym, a jeśli ci chcą zrobić cokolwiek wbrew ich woli, powinny uciekać w pełne ludzi miejsca, głośno alarmować, że dzieje się coś złego, a w razie potrzeby nie wahać się bić, kopać czy gryźć oprawców.
Minęły już dwa tygodnie, odkąd ruszył proces rekrutacji w mysłowickich szkołach średnich. Drugim kandydatem do wyboru w naszym mieście jest drugie liceum ogólnokształcące imienia Powstańców Śląskich.
Nasze liceum na pewno wyróżnia się fajną atmosferą e, panującą między uczniami, dużą ilością e, nauczycieli, którzy e, zawsze są jakby pomocni dla nas, zawsze są dla nas oparciem i wyróżnia się, myślę, że na znaczny plus dużym, e, dużą ilością kierunków, które można wybrać.
Szkoła oferuje kształcenie w takich klasach jak mundurowa, policyjno-prawna, ogólnohumanistyczna oraz przyrodniczo-językowa. Poza samym skupieniem się na przygotowaniu uczniów do egzaminu maturalnego, wzbogaca swoją ofertę o aktywności związane z kierunkami nauczania, które wybrali licealiści. Uczniowie mogą uczestniczyć w zajęciach z taktyk walki, laboratoryjnych czy w kółku strzelniczym. Organizowane są także wycieczki przedmiotowe oraz integracyjne.
Jest to fajne, bo jest to nauka i jest związana ze sportem, można powiedzieć. Mają różne zajęcia, wyjeżdżają na obozy, na strzelnice. Jest współpraca z Uniwersytetem Śląskim w Katowicach, gdzie są wyjazdy.
Nawet w takim trudnym okresie, jakim był okres pandemii, e, mieliśmy zorganizowane wirtualne wycieczki do muzeum, gdzie rzeczywiście były to urozmaicenie tych lekcji niż siedzenie tylko cały czas przed komputerem.
Bardzo fajne zajęcia y, wychowania policyjnego, które to nas przygotowywują do egzaminu, y, do zdawania do policji, także ja osobiście uważam, że jak najbardziej to wszystko składa się na jeden wielki plus.
Uczniowie są zadowoleni ze swojego wyboru i zachęcają do wybrania drugiego liceum w Mysłowicach.
Bardzo dużo osób polecało mi to liceum i w tym momencie mogę powiedzieć z autopsji, że rzeczywiście był to dobry wybór.
Zapraszamy każdego, kto aktualnie stoi przed wyborem dalszej ścieżki edukacyjnej, do sprawdzenia oferty drugiego L O na stronie szkoły.
Nie tylko pop, rock i elektronika, ale też bluesowe i folkowe brzmienia. Do kultowego kinoteatru Znicz powróciła muzyka i to na bardzo wysokim poziomie. Wszystko za sprawą inkubatora muzycznego, czyli przeglądu kapel pochodzących z Mysłowic i regionu, który odbył się dwudziestego dziewiątego i trzydziestego maja w Brzezince. Było to pierwsze wydarzenie spod szyldu tego projektu.
Inkubator muzyczny to taka idea, która ma na celu skupić mysłowickich artystów, ale nie tylko, bo zapraszamy też muzyków ogólnie z naszego regionu.
Dlatego M O K tworzy bazę zespołów, wokalistów, instrumentalistów i D J-ów działających w Mysłowicach i okolicach. Dzięki inkubatorowi lokalni artyści, zarówno ci stawiający pierwsze kroki w branży muzycznej, jak i mający spory dorobek artystyczny, nie tylko będą mogli się promować, ale także będą mieli możliwość koncertowania na miejskich wydarzeniach.
Ja, ja generalnie sam jako jeden z pierwszych w, w Mysłowicach się zapisałem do inkubatora muzycznego ze swoim zespołem, mimo że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będziemy obchodzili czterdziestolecie działalności.
Pierwsze efekty współpracy w ramach inkubatora muzycznego można było poznać w miniony weekend w mysłowickim Zniczu. Na scenie pojawili się Exoda, Punched Orange, Poptwory, Galhan, Między Słowami, Tony Tarantula and His Bastards, Maja Kraft oraz Fifi Droki, a jako gwiazdy wieczoru zagrały zespoły Lab i legendarny Generał Stilwell. Każdego dnia przesłuchano cztery zespoły, z których jury wyłoniło dwa najciekawsze projekty. Nagrodzone zespoły mogły sobie same wybrać nagrodę, czyli nagranie teledysku lub demo z własnymi utworami albo koncert na rynku miasta. Po długich dyskusjach jury nagrodziło zespół Orange Punch oraz Fifi Droki. Wyróżniono także zespoły Poptwory i Tony Tarantula and His Bastards. Jakimi kryteriami sugerowali się członkowie jury?
Pierwsze kryterium to jest jakby generalnie jakaś tam muzykalność, prawda, tych wszystkich artystów, ale też y, pewne takie obycie sceniczne. Zwracamy uwagę na to po prostu, w jaki sposób ci ludzie się prezentują i eksponują jakby swoją twórczość. Dla mnie bardzo ważne są piosenki, czyli jakie to są piosenki, czy to są piosenki, które rokują w jakikolwiek sposób na to, żeby na przykład zaistnieć w radiu.
Ja, ja stawiam na to, co mnie ujmie, jakoś za serce, ale oczywiście no, trzeba się zmierzyć też z tym, jak wygląda technika i ile pracy artyści włożyli, ale chyba to pierwsze wrażenie i serce jest najważniejsze.
Poszerzanie bazy inkubatora muzycznego trwa. Każdy, kto chciałby przystąpić do projektu, powinien wypełnić formularz dostępny na stronie w w w kropka m myślnik o kropka p l wraz z opisem swojej działalności i materiałem dźwiękowym. Kolejna edycja przesłuchań już wkrótce.
Między dwudziestym ósmym a trzydziestym maja w Mysłowicach odbyły się Mistrzostwa Polski w kickboxingu w formule low kick juniorów i seniorów. Walki odbywały się w formule low kick, która daje możliwość zastosowania wszystkich kopnięć i technik do wysokości głowy, zabrania się tylko użycia łokci i kolan.
Jest to bardzo ciekawa forma walk. Skupiła tutaj bardzo wielu zawodników z całej Polski. czterysta trzydzieści jeden osób jest wpisanych do rejestracji jako zawodnicy, którzy biorą udział w tych mistrzostwach.
Ostatecznie do naszego miasta udało się dotrzeć trzystu siedemdziesięciu czterem zawodnikom ze stu dwóch klubów zrzeszonych w Polskim Związku Kickboxingu. Były to pierwsze tak duże zawody po pandemicznej przerwie.
Logistycznie no też nie było łatwo, bo prawda, są trzy ringi, więc do tej pory chyba to największa tego typu logistycznie impreza w ostatnich latach.
Z tego, co słyszę, inni trenerzy i zawodnicy mówią, że bardzo fajna impreza, super zorganizowane, wszystko sprawnie szło, mimo to, że tylu zawodników dużo było.
W Mysłowicach pojawili się między innymi mistrzowie, którym udało się obronić tytuł.
Zawsze każdy mówi, że łatwiej jest coś zdobyć niż obronić i faktycznie to jest racja, bo one już wiedzą, jak ja walczę, są pode mnie przygotowane, więc ja muszę być jeszcze krok dalej od nich.
Presja rośnie, młodzież, młodzież nowa przychodzi, nowi zawodnicy, nie znam wielu zawodników, z którymi walczę, więc ta presja jest, bo wiem, że oni wiedzą, bądź myślą, kim jestem, mogą wiedzieć, więc wiem, że chcieliby mnie pokonać, a ja mam tą presję, że mimo uciekających lat staram się dalej im nie dać tej szansy i dalej chcę być mistrzem.
Zawodników z Paco Teamu startowało dwunastu i zdobyli oni siedem medali.
Idziemy w przyszłość i, i lepsze sukcesy.
Organizatorami mistrzostw byli Mysłowicki Klub Paco Team oraz Mosir Mysłowice. Dodatkowo wydarzenie zostało objęte honorowym patronatem prezesa Polskiego Związku Kickboxingu oraz prezydenta miasta Mysłowice Dariusza Wójtowicza.
Myślę, że w ogóle sporty walki w Mysłowicach są bardzo ważnym elementem na, na mapie sportowej, więc myślę, że na pewno jestem przekonany o tym, że to nie są ostatnie zawody tego typu w Mysłowicach.